Zanim zobaczycie kulisy przed wyjazdem do Kalisza, to zostawcie łapkę w górę. I dwie nawet.
Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Co się dzieje?
Ale nie mogę wyjść z podziwu.
Z podziwu pan nie może wyjść.
To zupełnie inny klub. Inny klub się zrobił. W ciągu kilkunastu miesięcy czy kilku miesięcy jest zupełnie inny klub. Ludzie, tu warto pomagać i warto przychodzić.
Witaj, Marcinie. Cóż tak wcześnie, zbiórkę macie dopiero na jedenastą piętnaście.
Tutaj pastecie. No to jest idealna pora, żeby jeszcze przed zbióreczką sobie usiąść na spokoju i wypić kawkę.
Czyli nie jesteś takim typem, który na styk wszystko robi?
Nie, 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 zawsze wcześniej.
Bardzo.
Zawsze wcześniej trzeba się przygotować.
Zawsze wcześniej.
Tak jest.
<laughs> No to dobrze.
Nie we wszystkich sprawach jestem taki szybki. <laughs> Żeby, wiesz, żeby, żeby to uściślić.
Żeby nie było. No. Patrycja, ty masz Geburtstag. Ja ci już życzył, ale jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
No.
No i a powiedz mi tak, czego tobie życzyć?
Eee, o kurde, tak nagle. <laughs> Nie no, sukcesu, żeby nam fajnie sklep wyszedł, żeby piłkarze dobrze grali, żeby...
Żeby był fajny doping w Kaliszu.
A to swoją drogą, no tego chyba nie muszę sobie życzyć, bo będzie, nie?
Ale to raczej... No nie. No dobra, to może widzowie powiedzą, czego tobie życzą, co? Niech napiszą w komentarzu, bo im więcej komentarzy, tym wyżej, zasięgi są też większe.
Oczywiście, piszcie komentarze, przydadzą się każde życzenia i oby wszystkie się spełniły.
Beckenbauer, siema.
Aha, te!
Młodzież.
Widziałem. Elo.
Jeden, jeden skład. Elo, kurde, jaki skate. No tak, na luźno, na luźno widzę, to bierzesz wszystko.
Wiesz co? Nie, wiesz co, w luźnym czasie na desce lubię pojeździć.
Tak? Ty, to uważaj na kontuzję, bo to wiesz, piłkarze podobno mają w kontraktach, że na nartach nie mogą jeździć. Jest takie coś?
Jest, jest. No.
Też to masz w kontrakcie?
Mam. Ale narty to nie deska.
No to widzisz. Na desce się nie połamie, że?
No nie, nie. Jak się umie, to się nie połamie.
No. Fajny wyjaździk jutro, nie? Znaczy dzisiaj, wy już dzisiaj jedziecie, nie?
No fajny, fajny. Tak, tak, no fajny, fajny. Słyszałem, że dużo kibiców jedzie, więc myślę, myślę, że atmosfera będzie naprawdę...
No! Co najmniej podobne jak w Lublinie, także...
Dokładnie, dokładnie.
Pokazaliście, że lubicie przy taki, w takim klimacie grać, nie?
Tak, pokazaliśmy, że lubimy, no i co? No i liczymy na to, że doping będzie jeszcze lepszy niż na Lublinie.
No, dajcie radość tym ludziom.
<laughs> No, chcemy, za każdym razem chcemy. <laughs> Słuchaj, z każdym meczem staramy się dawać radość, a jak wychodzi, no wiadomo, różnie, nie?
Mhm.
No ale chyba nie mają co narzekać na razie.
No nie, na razie jest okej, emocje są. Niewykorzystanych sytuacji też jest dużo, ale no, ale one są, to jest też.
No, ale to wiesz, żeby było ciekawie, to zawsze coś musi być, nie?
No.
Jakaś niewykorzystana sytuacja, coś, jakaś, wiesz, nerwowa sprawa, no tak to jest już w tej piłce.
Mhm.
Mokry jakoś dieta pudełkowo. Co tam masz? Ale coś bardzo mało, to jest jakaś bardzo niskokaloryczna dieta chyba, co?
No, dzień dobry, panie Reniu.
Kochanie moje.
Naleśniki?
No, Nie, moja dziewczyna mi zrobiła.
Co, sam żeś robił? O, tak żeś się ustawił. No to pozdrowienia dla dziewczyny.
Pozdrawiam. Bardzo serdecznie.
Długo jesteście razem?
Pół roku.
Pół roku, świeżo, świeżo. To jeszcze, te, jeszcze, jeszcze przez miesiąc ci będzie robić te naleśniki, ale potem nie.
Świeża sprawa, no. Nie, nie, będzie. Jest bardzo kochana.
Tak? Oj, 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 oj.
Jak to Kabul robił zawsze. Nie Kabulcia?
Jedni z naleśnikami, jedni tutaj z, z zestawem do masażu.
Siema, zgadza się.
Czy tam do...
Cześć.
I co pany?
No nic, trening i wyjazd na mecz, nie?
No, Kalisz, byłeś w Kaliszu?
Ja, ja byłem, no.
I co? Jak tam te boisko?
No top, nie?
Tak? Czy, czyli taki klub dobry?
Myślę, że jedno z lepszych, no. Coś jak na motorze, gdzieś taka murawka, nie?
Mhm.
Trybuny są dwie jakby wzdłuż linii bocznej, nie ma gdzieś tam za, za bramkami, ale, ale boisko, boisko fajne, no.
No jak ci się tam grało, powiedz mi, jak byłeś na meczu?
W trzeciej lidze chyba wygraliśmy z nimi, w drugiej u nich przegraliśmy, ale nie grałem, a u nas chyba wygraliśmy dwa zero i grałem, także bardziej, pozy- bardziej pozytywnie.
Mhm. Mhm. Jutro wygraj, to będzie.
No jutro, jutro trzecie zwycięstwo i, i pasuje.
No to, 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 to tak. Jasne. Dwa tysiące ponad za wami będzie, także...
No właśnie widziałem gdzieś tam na, na Twitterze, także szacunek.
No, jak u siebie. Marcin, a ty co robisz?
Yy, no drukują się bilety na, dla kibiców na Kalisz, więc staramy się to posypywać.
To wylatam, powiedz mi tak już teraz finalnie, na, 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 na dzień przed.
Ja finalnie to myślę, że będzie ciężko określić, bo no, część ludzi kupowała po prostu bilety sobie przez stronę K K S-u i to nie zweryfikujemy tego tak naprawdę do końca.
Mhm.
No ale tak na oficjalnych zapisach, no to Karina ci powie, na pewno ponad dwa koła. Myślę, że w okolicy dwa trzysta, dwa czterysta.
Pomyślałbyś, że na Kalisz pojadymy w takiej liczbie?
Tak. Mnie to w ogóle nie dziwi. Także wiedziałem, że tam będzie inwazja i jest taka inwazja, jakiej się spodziewałem. No ale to jest oczywiście imponujące, to nie zmienia.
Panie Reniu...
Cześć, kochanie.
Panie Reniu Kadrowicz. Jest pani z niego dumna?
Bardzo.
No ja też.
Bardzo. Ja mówię, gdzie się nie obrócisz, to chłopcy z ruchu Chorzów.
No? Ola, ja widział twoje zdjęcia, jakie ci Stefan zrobił.
Tak. No, profesjonalny fotograf w końcu, nie?
Szalejesz tam w sieci. Robił furora, coś tam reklamowała, czopka i...
Czapka i bluza.
I bluza. I co?
Bluza.
Sprzedaż na z tego wzrosła od razu.
No miejmy nadzieję, że tak będzie.
No. Więcej takich sesji, Stefan. Ty lubisz z dziążkami sesje, nie? <laughs> To są spoko.
Może być.
Michał z Niebieskiej Rudy Śląskiej. Michale, co cię tu sprowadza na cicho?
No co, organizacyjne sprawy przedwyjazdowe, bileciki.
Przed wyjazdem. No ja, czyli to nie jest tak, że ten wyjazd się sam organizuje, że to tak kupujesz bilet i jedziesz, ja?
No nie, no to wszystko. Tu jest taki jeden pan głównodowodzący, który siedzi tam.
No jest, jest, jest.
No, ale my przyszli, my przyszli, przyszedłem mu pomóc trochę, nie?
Widzieliśmy, że...
Żeby to jakoś szybciej, sprawnie poszło.
Mhm. No to traficie naszą drużyna. Może jakaś dodatkowa motywacja, co?
No. No, nie chyba, wyjątkowo, wydaje mi się, że po naszej liczbie już powinni być tak zmotywowani, że nie powinno się, nie powinno nic głupiego do głowy przychodzić.
No. <laughs> Dobra.
Jak tylko zwycięstwo.
Jasne, no.
Co ty w tym koszu trzymasz? Powinna być koszulka, spodenki, lajkry i ręcznik. A ty masz cały kosz naładowany. A przyjdź mi powiedz, że ci za dwa dni w tym koszu śmierdzi.
Proszę pani.
Co ty w tym koszu trzymasz?
Pani Reniu, ja jeszcze pół garderoby z domu wziąłem, bo już mi się w szafie nie mieści, więc...
O.
Byleby łapki w górę były.
Byleby łapki w górę były i komentarze.
I komentarze, tak.
Bo ludzie mało komentują, a niech napiszą na przykład, jak już nie mają co, to niech każdy napisze na przykład inoruch.
O, zróbmy test aktywności.
No.
Kto oglądał kulisy, niech zostawi komentarz.
No.
Ino ruch, albo dyrto, albo dyrto.
Albo co tam chcą? Dyrto co?
No właśnie nie wiem, dobra, tego lepiej nie.
Nie, bo to, Słuchaj, bo to, No.
Tego lepiej nie. To będzie zbyt prowokujące.
U nas ludzie są kreatywni, także wiesz, możesz się zdziwić i może ci być niemiło.
Dobra, najwyżej włączymy jednak te komentarze. Dobra, mam dla ciebie teraz sprawę.
No.
Ale poza kamerą, bo to ludzie i tak nie uwierzą. Nie no, chodzi o to, wiesz o co chodzi?
O co?
O to, co cię prosiłem z dwa tygodnie temu.
Ale jak, no bez jaj.
I jeszcze co jest najlepsze, właśnie nie chciałem, żebyś tego nagrywał.
No.
Bo ta koszulka, że wczoraj już miał wysłać.
<laughs> No dobra.
A że kolega ogląda, bo też kibicuje, to, to może się zdenerwować.
Polecam, polecam serdecznie takie przeżycie, więc...
Jakie przeżycie?
Mecz Polska-Anglia.
Byłeś?
Byłem.
I co?
Ojej, mega, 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 mega.
Lepiej pochwal się, z kim byłeś?
Z kim byłeś?
Z Fifim.
Tak, on już ma nowych przyjaciół.
Z Fifim byłem, bo Fifi miał bilety, dwa.
Puchytą.
I mnie zabrał, no bo on tam zna tych wszystkich, którzy grali. Pusz, Puchacza, który
No tak, no właśnie.
A jak ja chciał jechać, to mówił, że nie ma biletów, nie?
No, to
kolega, kolega, kolega.
No tak, Tymoteusz Puchacz tam widział na, na, roznawet nasze kulisy podobno, bo...
No, podobno.
To fragment mu pokazał właśnie Filip Nawrocki.
tak, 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 tak.
Koledzy, to, to pamiętam Tymoteusz Puchacz o kolegach, ja?
No oczywiście, że tak, no. Znaczy o, koleg o kolegach, o koledze.
Koledze.
O Fifim, no.
Może się też zakolegujesz.
No.
<laughs> Szukasz kolegów, ja?
Nie, nie, ja nie szukam. Nie będę sztucznie szukał kolegów.
Świat bez ruchu to chaos.
Dokładnie.
A jak?
Kęty autokar, ja? Cały?
Kęty autokar, nie jest.
No, ale chyba nie cały, nie?
No nie wiem, oni mamy jakiś mniejszy, ale mamy chyba cały.
Kasol, cały czy nie? Ty tam pan klub ogarniasz?
Mam nadzieję, że cały. <laughs> Ma być cały i tyle.
O. Siemano. Diszczepano.
Ale płyta!
<laughs> Wzór!
Bramkarze!
Nie, my Żeby już biec po nich, czy... Bo tam przebiegną na wprost, nie?
Ale my mamy utrudnienie, bo my tu...
Panowie, kto stoi na schodach w budynku? Hop!
Brawo! Brawo, Tomek!
No dobra, niebiescy trenują przed meczem z K K S-em, za chwilę obiad, no i standardowo wyjazd. Także widzimy się w Kaliszu.